Cześć, Emil!
Cześć, Robert, witamy w kolejnym odcinku Europy Universalis cztery z cyklu Dwa Zakony. Co ciekawego? Nic ciekawego. Planujemy, jak tu tam Szwecję zniszczyć, która nas tu wkurwia zacnie. No i co? I mamy taki plan, w poprzednim odcinku go tłumaczyliśmy, ale ja jeszcze mam regencję i to nas powstrzymuje przed jakimikolwiek działaniami.
O, puszczaj grę, niech leci.
Prawda?
Oczywiście.
Puszczam grę, niech leci. Lecimy, lecimy. Ja generalnie miałem zbierać pieniądze na zembrace'owanie Global Trade'a i się zapomniałem i nie ma pieniędzy.
Wydałeś wszystko w pizdu.
Tak, no można to tak. Tu sklejmowałem. Zaczynamy anektować powoli Saksonię, gdyż nie jest już dobrym wasalem z dużą armią i dwugwiazdkowym generałem, tylko jest gównianym wasalem z trzema regimentami i jednym gwiazdkowym generałem. To skłoniło mnie do takich przemyśleń, że ich zjem. Kurde! Regencjo! W ogóle tą Bohemię muszę w końcu pierdzielnąć. Nie?
Pewnie, że tak. Wbijamy się w nich?
A! Friedrich! Friedrich! W ogóle Friedrich ma piętnaście lat i pierdolnął Hera w sekundę, nie? To jest gość. I trzy lata ma Her. To, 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 to gościu nie zawsze.
Jak on to zrobił?
Dobra, wypowiadamy wojnę. Declare war. Take Glogau, confirm. Declare.
Declare.
Zniszcz ich młodzieńcze. Ślicznie. Pierwszą wojnę mogę uznać za wygraną. W ogóle czemu czterdzieści jeden tysięcy Osmanów stoi u ciebie w prowincji?
Oni w Rydze stoją chyba.
Mitał.
A nie, no tak, faktycznie.
Co tam?
Nie wiem.
Nie, u ciebie siedzą. Kebaby naparzają.
<laughs> Chyba tak. Otworzyli, wiesz, smażalnię i...
Kurwa. Plus dziesięć do developmentu. Twoje regimenty będą teraz co jeść.
Au, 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 au.
No dobra, mogę już powoli myśleć, co ja wam mogę zjeść. Na pewno was zjem. Na pewno wam wezmę pieniądze. Yy, co jeszcze mogę?
Słabo. Ale wystarczająco. Skoro nic więcej zrobić nie można, no to cóż. Była to wojna szybka i bardzo miła.
Łatwa, szybka i przyjemna.
Skorujemy sobie glogałka. Teraz pozostało mi zjeść Wrocław i cały Śląsk będę miał dla siebie. I wykonam tym samym misję.
Fajnie.
Bo moją misją jest jeszcze podbicie Wrocławia.
Fajnie.
I przechrzczenie go na jakie miasto?
Wow.
Na Breslau.
Build Spy Network, okej.
Independence for Silesia. W ogóle Ślązacy to jest ciekawy naród. Chciałem, no, no bo to, no tak trzeba nazwać jednak, że naród.
Weź, może, może, może oglądają nas jacyś Ślązacy, których pozdrawiamy.
Ale ja chciałem właśnie bardzo miłą rzecz powiedzieć o Ślązakach, a ty mi nie dałeś skończyć.
No to ja już znam te twoje miłe rzeczy, które mówisz o Ślązakach.
Ja nie chciałem ich, ale nie, a właśnie, a właśnie, że nie, bo ja bardzo cenię Ślązaków i wszyscy ci, którzy mówią, że Ślązacy nigdy nie byli za tym, żeby być częścią Polski jako takiej i być Niemcami, co, co bardzo często jest wytykane, to wcale jest nieprawda, bo Ślązacy, wszystkie powstania śląskie, które były, to żeby stać się odrębnym narodem i, i jako część Polski, to ja uważam, że za to im się duży szacunek należy. A to, że chcą mieć własną taką integralną odrębność troszeczkę, to wcale nie jest nic dziwnego, bo mają swoją kulturę i generalnie są dosyć odrębną, że tak powiem, częścią społeczeństwa. Tak samo jak ci Łemkowie, czy tam y, różne inne grupy kulturowe, tak? To ja im się wcale nie dziwię.
Mhm. Ja, ja potrzebuję, <clears throat> potrzebuję pięćset pięćdziesiąt, żeby wprowadzić Global Trade'a, także...
No, także, także. Tak.
No.
Ja chyba nawet mniej trochę, wiesz? Tylko nie mam pieniędzy. trzysta osiemdziesiąt trzy potrzebuję.
Spoko.
Ale muszę poczekać jeszcze troszeczkę. Ale postaram się wprowadzić jak najszybciej. Tutaj zaraz mi wejdzie, tu też mi zaraz wejdzie, czyli dwie dodatkowe prowincje mi złapią Global Trade'a. Coś tu się zadziało, ktoś tu za zaczął walczyć. Kto tu zaczął walczyć? Jakieś rzeźnie się tu zaczęły dziać.
O, Besarabia zniknęła z mapy.
Co tu się dzieje?
Jak, jaka szkoda.
Oj, oj, oj. Besarabia, mój ulubiony kraj. Yy, Stade, Stade, Stade.
La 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 wo o.
Ja weź.
Halo, przyjacielu sperm. Niestety muszę.
Wiem, że mnie nie lubicie przez to, ale chuj mnie to obchodzi.
Ty.
Podbijemy sobie te relacje.
Szwecji, Szwedzi robią e, misję Swedish Pomenaria.
Mhm. Co tu co? Ty, to nie jest korem?
No zobacz sobie.
Ojoj, ale głupio. Ale głupio. To zjebałem. Co robią? Swedish co? Zaraz sobie.
Swedish po...
Pomerania?
Tak, Pomerania, dokładnie.
Co to jest?
Mm.
Pewnie Lubekę będą chcieli zjeść. Request for military access from Ulm. W ogóle spadł mi dochód. I oj, to tak mocno. Co tu się stało?
To, to tak fest. Fest ci spadł.
Overextension. Zrąbałem w ogóle, bo miałem opcję, że mogę od wasala prowincję wziąć, nie? I myślałem, że ona już będzie skorowana.
Mhm.
A ona nie była skorowana.
I to faktycznie trochę zrąbałeś.
I nie dość, że sobie popsułem relację z wasalem, to jeszcze muszę skorować prowincję, wiesz co chodzi?
Mhm.
Chuju, co?
No, no średnio ogólnie.
No tak bardzo średnio bym powiedział.
Lololo. W ogóle Emil, pochwal się, że niedługo będziesz nagrywał sam.
Tak, znaczy no nagrywał, no w końcu będę nagrywał normalne rzeczy, a nie takie, na co mi pozwala mój sprzęt. Czy to właśnie dla was, drodzy widzowie, postanowiłem zainwestować kupę pieniędzy. Ech, jak sobie pomyślę, to jeszcze mi się słabo robi. I zainwestowałem w nowy sprzęt do gry. Lapka nowego. Generalnie e, powinien śmigać tak, że na pewno będą się pojawiały teraz więcej materiałów z mojej strony. Gdyż po prostu pozwoli mi na to technologia, która wcześniej mnie hamowała i to mocno.
Nie pozwalała.
Excellent.
Ty, zauważyłem, że bardzo dużo dostaję chujowych eventów.
Excellent. Excellent.
Normalnie dziewięćdziesiąt procent.
Ja też. I mam pięć dukatów na minucie. To też zauważyłem.
Normalnie jest masakra.
To mnie ba bardzo, bardzo mnie to boli. To tak naprawdę bardzo.
<laughs>
Muszę zmorbolować forty na chwilę.
Masakrycznie.
Powoli sobie state'y też robię.
O, to jest opór, nie? W ogóle się wkurzyłem na tego estate'a, bo no zniknął mi, nie?
Hmm.
I to taki dobry, specjalnie czekałem, aż zaanektuje rywala, wiesz co chodzi?
Mhm.
I dupa. Generalnie.
Dobra, ziomki spermu już, już mnie kochają.
Generalnie dupa wrogów kupa.
Ziomki spermu już mnie kochają. O, i są Royal Marriage, który, który im daje.
Dobra, ja sobie Saksonię właśnie zaanektowałem. Mój eee,
No i zajebiście.
wojska. Całkiem zacnie. Tu, bo was jest mniej.
Dobra, zróbmy tak, tak. Improve relation. Nie wiem, czy nie będę mógł permu wchłonąć. Ale chyba jeszcze za wcześnie jest.
Turyngii. Hmm.
Hmm. Annex Vassal w trzydziestym czwartym, no. Także spoko.
I znowu nie. A nie, to, to nie. Znowu mam taką sytuację, chyba że już przekroczyłem może maksymalną state'ów, wiesz co?
Może. Co tu się odwala u mnie? Aha, dobra.
Gdzie ja byłem w ogóle? W Hanowerze podnosiłem relacje.
Niżny Nowogród.
Kurwa, ale jestem zły, no. Na to decyzję. Bardzo, bardzo duży błąd. Mówię, a. No i co?
Ty.
Walczymy ze Szwecją?
Ty, normalnie dostałem a request to share your maps of North Atlantic from Ottomans.
No. No to dobrze, to daj im to ci to.
Ty, oni chcą tak. Y, Ottomans wants to share our knowledge of the region of the North Atlantic. Uh, accepting will be let them discover osiem, osiem province, eight, and give us dziesięć prestiżu, ty.
Mhm. Mhm. No spoko. To dobre dla ciebie.
Ty, pierwszy raz coś takiego widzę w ogóle.
Niezłe jajca. Polubili mnie za to.
Ty, ale to na pewno ty dostajesz osiem prestiżu, a nie oni?
dziesięć ja dostałem, ja.
Do, ty dostałeś, tak? No to spoko.
Tak, tak.
No to bardzo fajny evencik.
A to nie był event, to od, od...
Ciekawe czemu cię...
Słyszysz, to nie był event, to...
Znaczy no, ciekawe, wiem, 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 wiem. No jest taka akcja. Request Maps. Czy... To jak ta Anglia dostała... Nie powiem co. Ty, no bo tu się nudno zaczyna robić, Robert.
No dawaj, wypowiadamy komuś wojnę na ryj.
To ja skoruję prowincję i ruszamy na Szwecję. Co ty na to?
Poczekaj. Więc tak, wypowiadając wojnę Szwecji, będziemy walcz-, walczyć z Polską, Szkocją i z Sakse-Luksemburgiem.
Nie, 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 nie. Ja wypowiem wojnę Saxe-Lauenburgowi.
A, z Sakse-Lauenburg.
I wypowiadając wojnę Saxe-Lauenburgowi, będziemy walczyć z Kolonią i ze Szwecją.
Mhm. A powiedz mi, poczekaj, sprawdzę ich flotę, jak tam się mają. Yy, dwadzieścia dwa transportowce, o, mają osiem light shipów. I trz-, i trzy heavy shipy.
Pobudowali się trochę.
Także ja jestem... No mogę jeszcze coś zbudować. Zbuduję jeden ciężki. W takim razie. Oj nie, nie tu.
Tak?
Tak.
Buduj. Kurde! Już mogłem zembrace'ować to. Cholera. A, ale to poczekaj jeszcze. To ja sobie ulepszę jeszcze militarnie kraj. W takim wypadku. Na, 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 na. Königsberg mi. Sklejmowali mi Königsberg. No ty wiesz ich?
To świnie.
Oni chcą zginąć.
To świnie.
Czekaj, a jeszcze... Wy nie będziecie mieli floty. Z kim jeszcze walczymy wtedy? Walczymy jeszcze z kolonią.
Hmm.
Kologne, gdzie ty jesteś? Uuu, kolonia to jest duża kurwa.
<laughs> No jest spora.
Military. Military. Uuu. W ogóle te...
Perm mnie kocha, fajnie.
Kologne. Kologne ma szesnaście tysięcy ludzi.
A jak Sweden w ogóle?
Sweden.
Sweden ma...
A jak oni stoją technologicznie? Trochę lepiej niż ja. szesnaście, osiemnaście, siedemnaście.
Sweden ma czterdzieści sześć tysięcy. No, powiem ci, że ryzykowna wojna.
A ile masz tego manpowera?
siedemdziesiąt sześć tysięcy.
Ja pierdolę. No ja mam dwadzieścia siedem na razie tylko.
Hmm. Buduj wiesz co, baraki buduj, nie?
Nie mam pieniędzy, mam dziewięćdziesiąt hajsu. Niestety u mnie pieniądze są towarem deficytowym. Także nic nie poradzę na to.
Wstałem, mam sto. Mum sto prestiżu właśnie.
To nieźle.
Dobra, yy, także tak. Yy, kto nie lubi Szwecji?
Właśnie, kto ich nie lubi?
Anglia, Prusy i Liwonia. Anglia nie lubi, ale Anglii nie chciałbym brać sojusznika.
Jakoś się tak średnio prezentują, nie? A Austria się przyłącza do tej wojny? Ty, Francja w ogóle, zobacz, jakie masz stosunki z Francją?
Mhm. Mocno, mocno. Średnie. Nienawidzą mnie generalnie.
No to faktycznie tak trochę średnio.
Może Milan? Kurde, nie mam kogo wziąć na sojusznika tak za bardzo. Ottomani by byli najlepsi, nie? Ale podbiję sobie relacje z Milanami. Aragon może? Aragon mnie nienawidzi. Co, czemu? Co, co ja wam zrobiłem? Kto tu ma dobrą armię?
Nie lubią cię.
Kto ma dobrą armię i kto mógłby mi się przydać? Bahmanis, Aragon, Persja, Delhi, Austria, Litwa. Litwa, ja pierdolę. Ming, Prusja, Szweden, Arakan. Co to jest Arakan w ogóle? Japonia, Tunis, Bengal, Poland, Kilwa, Korea, Papal State. Papal State ma trzydzieści pięć tysięcy, ale Papal State mnie nienawidzi. Węgry może. A może Węgry?
Hmm, czemu nie?
Albo Bohemia i...
Hmm.
O, wbijamy się w Bohemię, Robert.
No to dawaj.
Ma dwie wojny. To jest moment, żeby się w nich wbić.
To ja idę do ciebie już, podchodzę.
Co ty na to? I Austria się przyłącza do tego.
Austrii nie przyłączaj, rozwalimy ich bez, bez problemu.
Ale nie, poczekaj, muszę, muszę jeszcze claima zrobić szybko.
No to dawaj, e, nie masz jeszcze claima.
No nie, mam Humiliate Rival. Rival. A, a rival.
Riva, Riva.
Rival, rival. Dobra. Mm, szybko, szybko, szybko. Ty, no kiedy mi się to skoruje, co?
Dobra, anektuję Perm.
Ty, no ty, ty. Mam minus pięć unrestu, a i tak mam unrest. No jajca, nie?
No nieźle.
Zobaczymy, czy podniosę.
Mhm.
Jak dochód. O Jezus, ale mi spadł dochód. Muszę usunąć jakieś...
Ty, ładnie mi podbiło ten. Mogę trzydzieści sześć tysięcy mieć wojska. Ale fajnie. To sobie zbuduję zaraz coś.
No fajnie.
Tylko nie mam pieniędzy. <laughs>
A ja mam minusowy dochód, nie wiem czemu.
Jesteś biedny.
A, bo ja mam Bohemię na rywalu.
Jaki to mam skład wojska? Składzinę?
Ty, jak w sumie nie mam w ogóle claima na nich, no to po prostu jestem...
pięć tysięcy trzy. Czyli robimy tak. Raz, dwa, trzy.
Skandal, że nie.
O, nie stać mnie.
Skandal.
W ogóle masz dużo kasy, tak ogólnie?
Nie no, cholera. Co?
Jesteś bogaty? Z domu?
Właśnie coś mi się zjebało. Minus cztery duchaty dochodu mam.
Dobra, to jak ty nie walczysz, to ja idę na wojnę.
Z kim?
Z Sybirem.
To co cioty, nie? Chyba.
No, no.
No to się wbijaj. Ty masz co z nimi zrobić w ogóle?
Gdzie oni mają fort? O, właśnie tutaj.
Oni są. Bohemia. Dwie wojny ma i jeszcze. Tylko mnie. Ja dobry sojusznik. Czego mi brakuje w ogóle do Niemiec?
Czego mi brakuje do Niemiec?
Ojej, dużo mi. Nie wiem, czy mi się zbyt pasywnie gramy robię.
Emil, no ty tak pasywnie grasz, no.
Ja gram pasywnie?
Ja tutaj nawalam kogo mogę i robię co mogę.
To... No nie, no ja tu faktycznie trochę statycznie ostatnimi czasy. Nie no, muszę znowu forty. Bo mam dochód na minusie. Podoba mi się. Co mi się tu stało? Mnie... Taki miałem dochód i nagle nie mam dochodu. Jeszcze kurwy ze Szwecji mnie obrażają. No co za szmaty, no.
Odpowiedz im coś. Ty w ogóle ja nie mam embargo chyba narzuconego.
Da. Da, ja im zaraz powiem.
Wam jebnę embargo.
Send insult. To stara.
Twoja stara, twoja stara rozdaje za darmo torebki od Biedronki. Tak im powiedz.
Ale im powiedzieliśmy, co?
<laughs> No.
Zasłużyli sobie.
Nie, to było brzydkie, przepraszam, że tak powiedziałem.
W ogóle Biedronka jest bardzo dobry market.
Dobra, jebnąłem parę embargo, bo zapomniałem w sumie.
Ideę wziąć. Mogę, nową. Bierzemy Diplomatic Relations plus jeden. W ogóle mogę sobie wziąć jakiegoś dwóch sojuszników mogę wziąć już. Nie no, to to zwasalizuje kogoś. Oj, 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 ta Polska tu się władowała. Oj, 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 ta Bawaria tu się władowała. Oj, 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 ten Palatynat tu się władował.
Wszyscy.
Wszyscy się władowali, no.
Widzę, że trwa rozbiór... Y...
Musimy poczekać chyba, jak ta wojna się...
Tak, rozbiór Bohemii.
Bohemii.
Rozbiór Czech.
Oj, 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 co tu się stało? Zlagowałeś mi. Do trójki z powrotem. Jesteś?
Tak, jestem, jestem.
Myślałem, że cię...
Jestem cały czas tutaj.
La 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 la.
Gdzie?
Oj, halo. Dlaczego wy tu tak intensywnie giniecie, przyjaciele? Co tu się dzieje w ogóle? Odbij do czwórki może.
Właśnie zlagowało, wiesz? Była czwórka cały czas przecież.
No ja wiem, no ale ten, może niech tam się...
Dobra, spróbujemy teraz.
Ty M C, a spójrz na moją sytuację na Sybirze.
Oni mają...
Czy ja mogę zabrać coś dalej? Czy nie?
Mm. Musisz sprawdzić, czy masz zasięg, żeby coś skorować, ale chyba nie, wiesz? Chyba nie.
Jak to się sprawdzało ten zasięg?
Mm. A z claimy masz na nich, możesz, ma, masz sieć na nich zrobioną?
Nie, nie mam. Wow, dostałem pięć i pół tysiąca manpowera. Fuck yeah.
Dobra. Lecimy na wojnę.
No poczekaj, skończę swoją.
Dobra, to nie muszę cię... Wezwę cię, ale to ja wiesz. Czyżby skończyli wojnę właśnie? O. Co ja bym tu chciał im wziąć? Dolne Łużyce bym chciał wziąć.
Białe rozy, białe rozy.
O Jezu, nie to wziąłem.
Przyjacielu.
Dobra, wzywam cię, wzywam cię.
Nie, nie mogę wziąć.
Opowiadam wojnę ci. O Jezu, ale to było śliczne. <laughs> O kurwa, to było dobre. Ale to było dobre.
Widzę, że się sam cieszyć, cieszysz.
No jajca.
Ty wiesz, że można, ty wiesz, że można teraz y, anulować y, end rywali?
A, bo...
Skończyć komuś, wiesz, na rywalizację?
Tak, tak, tak. No mówiłem ci na ostatnim odcinku.
No to pewnie cię nie słuchałem, jak zawsze.
Domyślam się właśnie. Kurwa, nie mogę tam wejść, no. Śmiałem się, bo akurat byli u tych. Yy, Bohemia była akurat... To co kurwy. Była akurat u Austriaków i Austriacy...
Ty, ale rozumiem, że mam iść do ciebie, tak?
No...
Ja wiem. W sumie to jesteś mi zbędny jak kisiel, nie? Ale tu się napierdolili. O Jezu. Od, odbudowali armię w sekundę.
Nie no, ogólnie...
Stakwalpowali ich.
Ogólnie powoli idę, no.
No to chodź, zapraszam. Ale odbudowali armię w sekundę, no. Nie mieli w ogóle ludzi, a teraz mają dwadzieścia dwa tysiące, nie?
Tak z dupy.
No tak zebrali se z pojedynczych prowincji. Po prostu nie mogłem wejść, bo wiesz. Yy... No wiesz dlaczego.
Mhm.
O Jezus, no kurwa, nie, wez nie wezmę tego Embrace'a, no. Co już jestem blisko, to po prostu jakiś event mi wpadł. I dwieście dukatów w dupę, nie?
Hm.
Ładuję się w nich. Zobaczymy, jak tam moje wojska wyglądają na tle ich. Oj, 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 ale was masakruję. Oj, oj, przykro mi.
Ty może będę mógł wziąć sojusz z Papal State'em.
Ty, Austria mi oddała Pragę, kur...
Ta.
No, z Papal State to jest zacny yy, pomysł.
Bo to są dobre ziomki z Papal State'u, no.
No, oddali mi Pragę. To miło z ich strony, prawda?
Co tu mogę dobudować? sześć, dwa, cztery.
Ciekawe, czy nie zwasalizuje ich.
Dobra, M C, ale myślę, że to jest bardzo dobry moment, żeby zakończyć ten bardzo długi odcinek.
No. Eee.
Także co, dzięki za oglądanie.
Tak, taki długi jest?
Tak, dziękujemy za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania naszego kanału, filmów. I co? Ze mną był M C.
Tak jest, dzięki wielkie, grałem razem z Robertem. Dzięki wielkie za oglądanie, a to był kanał Kooperacja. Na razie.